Witam Was, kochani, na moim kanale. Będzie to czytanie dla byków na styczeń 2019. Jest to czytanie ogólne, dlatego nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Bierzcie po prostu te części, które pasują do tego, co się u Was w tym momencie dzieje. Tak jak wcześniej będziemy wczytywać się w trzy z wielu energii, które będą byki otaczały w styczniu 2019. Patrzymy na pierwszą energię, kartę główną macie odwróconego pazia mieczy, dalej mamy 6 buław, króla kielichów i mamy cesarza. Słuchajcie, rządzicie, tak? Musiała być jakaś sytuacja, bo mamy 6 buław wyjaśnione, które są wyjaśnione dwiema buławami. Musiała być jakaś sytuacja, gdzie musieliście podjąć decyzję i być może otrzymywaliście różne opinie od różnych osób na ten temat i wy zdecydowaliście się tak jakby trzymać się tradycji, tak? Bo mamy tego króla kielichów, mamy wyjaśnionego papieżem. Tak jakby poszliście starą drogą, tak? Być może kilka osób lub jedna osoba sugerowała, żebyście jednak spróbowali czegoś nowego, wy się nie zdecydowaliście. Zdecydowaliście się iść tą tradycyjną drogą i mieliście rację, tak? Jeżeli jeszcze tego nie widzicie, to to się wydarzy w styczniu, tak? Mamy też 6 buław, czyli że po prostu mieliście rację, tak? I zyskujecie na tym, czegokolwiek ta decyzja dotyczyła, bez względu na to, jakiej sfery życia, po prostu tak jakby podążyliście za głosem swojego serca, tudzież swojej intuicji lub po prostu kierowaliście się swoim doświadczeniem i mieliście rację, tak? I tutaj patrząc na te karty dla Was, wręcz słyszę, jak mówicie do tej osoby, a nie mówiłem? Lub a nie mówiłam? Tak czy siak, opieracie się na swoim doświadczeniu i macie stuprocentową rację, że to robicie i tak naprawdę lądujecie jak ten cesarz. Cesarz wyjaśniony jest odwróconymi trzema monetami. To Wam tak jakby daje lepszą pozycję, tak? No tak jak mówię, tutaj sobie dopasowujcie, w jakiej sytuacji Wy jesteście, czego ta sytuacja tak naprawdę dotyczy, ale Wy tak jakby lądujecie na pozycji wygranej i już nikt tak jakby Wam nie podskoczy na takiej zasadzie, tak? Tylko, ponieważ macie kartę główną, macie odwróconego pazia mieczy, który jest wyjaśniony rydwanem. Słuchajcie, Wy się tą informacją nie do końca będziecie chcieli dzielić, tak? Lub po prostu będziecie się tak jakby, kiedy podejdziecie do tej osoby lub jeżeli będziecie rozmawiali z kimkolwiek na ten temat, będziecie mieli dość takie snobistyczne nastawienie. Snobistyczne na takiej zasadzie, że z zadartym nosem, tak? W ten sposób. Tylko powiem tak, popatrzcie na tą kartę cesarza. Cesarz cechuje się tym, że on nie gada. On siedzi na tronie. Sama obecność tego cesarza tak jakby może nie tyle wprawia poddanych w osłupienie, tylko po prostu ten cesarz wystarczy, że wejdzie i wszyscy wiedzą, że to jest cesarz, tak? Ten cesarz nie musi ogłaszać wszem i wobec, że hej, idę ja, idzie cesarz, bla, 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 tak? Sama tak jakby obecność i postawa tego cesarza pokazuje jego władzę, tak? I tutaj Tarot właśnie sugeruje, żebyście za bardzo tak jakby, tak jak mówię, nie podchodzili do ludzi z zadartym nosem, bo owszem, mieliście rację, tak? Mieliście rację, tylko tak jakby podejdźcie do tego z sercem, tak? Mieliście rację, to jest wasza wiedza, to są wasze umiejętności, wasze doświadczenia i to tak jakby ma wpływ na wasze życie. Nie próbujcie sprawić, że inne osoby będą się czuły z tym źle. Lepiej jest, kiedy inne osoby nas wspierają i razem z nami się cieszą, niż kiedy nam zazdroszczą. Chodzi tutaj o energię. Ok, patrzymy na drugą energię. Kartę główną macie 9 monet, dalej mamy odwrócone 3 buławy, as mieczy i mamy kartę kochanków na końcu. Słuchajcie, tutaj pierwsza rzecz, jaka przyszła mi do głowy, jak popatrzyłam na te karty, to jest to powiedzenie, które mówi: mówiły jaskółki, że niedobre są spółki. Intuicja Wam podpowiadała, tutaj też sobie dopasowujcie, czego to mogło dotyczyć. Tak jakby weszliście w spółkę z kimś lub zaczęliście współpracę z kimś, mogło to dotyczyć nawet jakiejś błahej sytuacji. Tak czy siak byliście wy i ktoś jeszcze inny i tak jakby coś szło nie tak, tylko nie wiedzieliście dlaczego, tak? Na pewno był ogromny entuzjazm, bo mamy tego rycerza buław i mamy te trzy buławy, tylko że obie karty są odwrócone, czyli że to sugeruje, że to tak jakby się nie wydarzyło, mimo tego, że chcieliście, żeby się wydarzyło, to się nie wydarzyło. Czyli że tak jakby mieliście ogromne nadzieje, tak? I tak jakby z takim wielkim powerem zaczęliście coś robić z jakąś inną osobą, ale tak jakby od samego początku intuicja Wam podpowiadała, że coś tam nie grało, tak? I teraz tak, mamy tego asa mieczy, który jest wyjaśniony królową buław. Może być tak, że ktoś Wam coś podszepcze na temat Waszego współpracownika lub po prostu osoby, z którą się tak jakby zaangażowaliście w coś. Albo Wy, używając własnej intuicji, albo po prostu własnej obserwacji, tak jakby zdacie sobie sprawę z tego, że ta osoba albo Was spowalnia, albo po prostu psuje to, co się dzieje, tak? Bo tutaj karta kochanków to niekoniecznie musi oznaczać romans, może to być, jest to po prostu, może to być osoba, z którą Wy współpracujecie tak jakby na równi, tak? Czyli tak jakby zdecydowaliście się związać z tą osobą, ale tak jak mówię, niekoniecznie w sposób romantyczny, Tylko po prostu po to, że tak jakby mieliście wspólny cel, tak? I stąd właśnie to powiązanie między Wami. Tylko Tarot tutaj sugeruje, że to właśnie, bo mamy kartę kochanków, mamy wyjaśnioną odwróconymi dwiema monetami. Ta druga osoba tak jakby albo robiła coś nie tak, albo po prostu tak jakby nie do końca byliście zgrani, albo jesteście zgrani, tak? I w styczniu tak jakby Wy sobie zaczynacie zdawać z tego sprawę, używając, bo tak jak mówię, intuicja praktycznie od samego początku Wam podpowiadała, że to nie do końca może wyjść, ale w styczniu jeszcze dodatkowo, tak jak mówię, albo ktoś Wam coś podszepcze, albo Wy zaczniecie, tak jakby otrzymacie jakiś dowód na to, że ta druga osoba jednak może nie tyle spowalnia, co po prostu sprawia, że nie uda Wam się osiągnąć tego, co chcieliście osiągnąć, tak? Ponieważ mamy to odwrócone trzy buławy, trzy buławy, czyli że coś idzie do nas, coś, tak jakby czekamy, żeby coś do nas przyszło i ta karta wyjaśniona jest rycerzem buław, czyli że po raz kolejny tak jakby Wy z takim powerem zaczęliście coś robić z tą osobą, ale jednak tutaj w styczniu się okazuje, tak jak Wam intuicja podpowiadała, że jednak ta osoba, że po prostu to nie wyjdzie z tą osobą, tak? Na takiej zasadzie i po prostu lądujecie sami, tak? 9 monet sami, ale może nie tyle sami, co samodzielnie, tak? Bo słuchajcie, to jest Wasze doświadczenie. Czy to wyjdzie, czy to nie wyjdzie, Wy po prostu zbieracie to doświadczenie i możecie w przyszłości spróbować tak jakby osiągnąć ten sam cel, tylko sami, tak? Tak jak mamy te 9 monet. Po prostu samodzielnie będziecie mogli się opierać na tym doświadczeniu, które właśnie zdobyliście poprzez próbę nawiązania współpracy z tą osobą. Ok. I trzecia energia, kartę główną mamy wisielca, dalej mamy króla mieczy, 5 monet i 7 mieczy. Karta wisielca wyjaśniona jest 6 monetami. A że ponieważ dalej mamy tego króla mieczy, który jest wyjaśniony odwróconym królem kielichów, tutaj mam wrażenie, że chodzi o sytuację między wami i kimś, kto był uzależniony od was finansowo, tak? Wy tak jakby albo utrzymywaliście tą osobę, albo tą osobę wspieraliście i w styczniu tak jakby zawieszacie to, tak? Mamy tego wisielca wyjaśnionego 6 monetami. Tak jakby wstrzymujecie ten przepływ pieniążków, wstrzymujecie tą pomoc, tak? Wstrzymujecie, ponieważ zamiast sercem zaczynacie myśleć rozumem. Mamy króla mieczy wyjaśnionego odwróconym królem kielichów. Po prostu, być może, no na pewno jest to osoba dla Was bliska, tak? Której tak jakby nie mieliście serca odmówić, ale być może sytuacja trwała zbyt długo lub ta osoba zaczęła nadużywać waszego dobrego serca, tak? I Wy w styczniu jednak decydujecie się pokierować rozumem, a nie sercem. I dalej mamy 5 monet i odwróconego pazia monet.
Odcinacie tą osobę. Odcinacie tym mieczem, tak? I ta osoba pozostaje bez waszej pomocy. Tylko teraz tak. Tutaj absolutnie ani nie mówię, że macie rację, ani nie mówię, że nie macie racji, słuchajcie, wasze pieniądze, wasze decyzje, tak? Tylko jest jedna rzecz, którą Tarot nam tutaj wskazuje. Mianowicie na samym końcu mamy 7 mieczy, które są wyjaśnione 5 mieczami. Tutaj jest takie wasze ostrzeżenie dla was. W momencie, kiedy wy te pieniążki odcinacie i ta osoba reaguje tak jakby w podejrzanie spokojny sposób. Że albo wzrusza ramionami, albo po prostu ignoruje to, albo no nie wiem, po prostu tak jakby reakcja tej osoby to nie jest, nie będzie tym, czego się spodziewacie. Jeżeli taka jest sytuacja, to znaczy, że ta osoba ma coś w zanadrzu, tak? Coś, o czym wy nie wiecie i ta osoba będzie jak taki szczwany lis i być może ma jakieś zaskórniaki, tak? Albo ma jakieś inne źródło, albo może próbować i was w jakiś inny sposób zaskoczyć, albo może próbować wymyśleć jakieś niestworzone historie, żeby tak jakby ten przypływ pieniążków odzyskać od was, tak? Tak czy siak Tarot wskazuje, jeżeli jest taka osoba, ale tak jak mówię, tutaj jeżeli kierujecie się rozumem, a nie sercem, to znaczy, że macie jakieś powody ku temu, żeby to zrobić, tak? Czyli, że to się nie wzięło znikąd. Na pewno jakieś powody są. Na pewno albo coś słyszeliście, albo coś widzieliście. Więc po prostu w momencie, jak to odcinacie, no uważajcie tutaj i miejcie oczy i uszy szeroko otwarte i miejcie się na baczności. O, w ten sposób, tak? Szczególnie jeżeli ta osoba tak w dość nietypowy sposób zareaguje na te wieści, że wy odcinacie te pieniążki. Okej, dobra. I jeszcze ze skoczków. <clears throat> Ze skoczków mamy odwróconego pustelnika. Tutaj jest wiadomość dla byków, które zmagają się z czymś mentalnie, tak? Na takiej zasadzie, że czegoś nie wiecie i tak jakby główkujecie nad czymś, tak? Próbujecie coś zrozumieć albo próbujecie coś załatwić, no nie wiem. Ale tak czy siak Tarot sugeruje, że odpowiedź jest w was. Tylko wy tego nie widzicie lub nie chcecie tego widzieć. Dalej mamy kartę równowagi. To jest tak jakby podobnie, bo próbowaliście tak jakby... Mam wrażenie, że próbowaliście albo uzyskać opinię innych osób, albo próbowaliście za dużo rzeczy naraz i to nie do końca Wam pasowało i to Wam tak jakby zasłaniało tak jakby odpowiedź na to wasze pytanie, tak? No wiem, że dość dziwnie to brzmi, ale na takiej zasadzie, tak? Odpowiedź jest w was, tak? Także nie patrzcie na innych, nie słuchajcie innych, tylko po prostu patrzcie w głąb siebie, tak? Bo wy tą odpowiedź znacie, być może boicie się wziąć odpowiedzialności za to, no nie wiem, no ale tak czy siak, karty tutaj sugerują, mamy jeszcze asa monet i mamy 8 monet. Okazja może Wam przejść pod nosem, jeżeli nie będziecie skłonni włożyć jeszcze troszeczkę wysiłku w to, co robicie, tak? Coś jeszcze wymaga dopracowania i macie tutaj szansę, macie szansę na coś, tylko tak jak mówię, ta szansa może Wam przejść pod nosem, jeżeli nie poszukacie odpowiedzi w sobie, tak? Nie opierajcie się na opiniach innych osób, nie próbujcie zrzucać odpowiedzialności na kogoś innego, po prostu tarot podpowiada, żebyście jednak sami spróbowali zadecydować i żebyście znaleźli tę odpowiedź w sobie. Z kart, które nie są tarotem, są to karty stali, odpowiedź jest prosta. Na styczeń 2019 wychodzi Wam Call Your Spirit Home, czyli zaproś swoich przewodników duchowych, anioły, zaproś do swojego domu, tak? Jeżeli coś w Waszym życiu dzieje się źle, ale też niekoniecznie, jeżeli wszystko układa się też i dobrze, tylko jeżeli tak jest, to nie wiem, czemu oglądalibyście tarota, no ale dobra. <laughs> Być może z ciekawości, tak? Tutaj chodzi o to, żebyście tak jakby zaprosili, tak jakby, no tak jak mówię, wasze anioły stróże, waszych przewodników duchowych, wszelkie te byty nieziemskie, byty duchowe, które Was wspierają, tak? One są wokół Was, tylko tak jakby czasami mamy tendencję, żeby o tym zapominać, a raczej przeważnie mamy tendencję, żeby o tym zapominać, bo jednak bardzo się angażujemy w to, co dzieje się tak jakby w świecie fizycznym, tak? Ale tutaj dla byków jest taka wiadomość, żebyście jednak spróbowali poświęcić trochę czasu w styczniu na to, żeby zaprosić właśnie te byty do siebie, tak? Być może nawet jeszcze tego nie widzicie, ale prawdopodobnie będziecie potrzebowali ich pomocy lub po prostu wsparcia. Oni będą się z Wami kontaktować poprzez symbole, poprzez numery. W różne sposoby możecie otrzymywać nagle jakieś niespodziewane myśli. Tak czy siak, to się nie wydarzy, dopóki ich nie zaprosicie, tak? Tak jak mówię, oni krążą, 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 ale żeby tak jakby otrzymać tą pomoc od nich, musimy otworzyć nasze ramiona i musimy ich zaprosić do siebie. Także taka jest wiadomość dla Was na styczeń 2019. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam na czytanie na luty, które mam nadzieję pojawi się już niedługo. Buziaki.